Oto laptop Sony Vaio. Niedawno go właśnie dostałem. Pewnie za dziesięć lat zobaczę ten filmik i się zdziwi. Oto on. Dum, dum, dum. Ciekawe, czy jeszcze będę miał myszkę tą w przyszłości. Czy jeszcze, czy już nie. Specjalnie przyciemniłem. Właśnie się ładuje system. Windows siedem Home Edition. Dobra. Windows siedem Home Edition. M K F pewnie niedługo nie będę już miał, więc trzeba nagrać. No. I tak mniej więcej wygląda mój pulpit. Huh. Okej, man. No. Tu mamy G N U Gnome. E, G N U Robo znaczy się. Unreal Tournament, Unreal Edek, jak zwykle. Unreal, Unreal Tournament trzy. Need for Speed Shift. Assassin's Creed pierwszy. Baldur's Gate. Hmm. Dziwne, że na Windows dwa tysiące nie działał, a tutaj działa. Icewind Dale i Heroes cztery. Teraz może pora włączyć Kuku. A co moja Kuku? Tu mam Jabber, pewnie będę miał większą liczbę kontaktów. Oczywiście niezawodny Infobot. A tutaj jest. O. Ciekawe, czy będzie miał nadal te same komendy. Nie, nie kups, tylko kupa. B. Kiedyś miał afuj. Pamiętam to. Blipa mam tutaj zablokowanego. Niedługo pewnie usunę konto. Więc fajnie by było, gdybym właśnie teraz wszedł na blipa swojego. Wkurza mnie ten blip. W ogóle nic na nim nie robię. A mój blip prawdopodobnie wygląda tak. Ej, chwilę, niech się to załaduje. He. Bagienny. Aha. Super, ale to nie moje zdjęcia.
No, racja, trzeba to usunąć. No. I to chyba by było na tyle. Dobranoc państwu. A w porównaniu do Visty to się wyłącza tym przyciskiem. Good luck. To był mój laptop, pierwszy laptop. Mam nadzieję, że będzie długo żył. Dobranoc.